W Górach Bardzkich hrabia Kłodzki najczęściej siedział na tym pięknym widoku i rozmyślał. Zobaczmy, co wymyślił.
Ciekawe, jakby tu było za 300 lat.
Ty, Maryna, jaki klaun!
<laughs> A ty te wdzianko to od jakiegoś gaciego wytrzasnąłeś, nie?
Rrrr, kociaku!
<laughs> No, powiem ci.
Ej, pa, pokażę ci magiczną sztuczkę.
Świetne, Seba, świetne!
Nara, mordo!
<laughs> Trzeba łysemu pokazać.
Chodź, chodź do łysego, no! Ej, ej, tam biały był!
Plebs.
No weź przestań, przecież to niebieskie to musi być gdzieś tutaj.
No, a może to patrz, takie długie niebieskie, te góry tam.
To na pewno tam te góry.
<laughs> Ale my głupie jesteśmy.
No wiesz, to już wiemy mniej więcej gdzie
Bo to chyba po prostu jest na odwrót, patrz. Nie, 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 Mariola, my chyba zabłądziłyśmy.
Masz rację.
Spytajmy się go.
Dobra. Dzień dobry. Czy wie pan może, gdzie są spływy pontonowe? Bo się chyba zgubiłyśmy.
Spływy?
Tak.
Tak.
Rzeką.
Pontonowe.
Tak.
Tak.
Rzeką.
Tak.
O, chyba nie tutaj.
Właśnie też tak myślę.
English?
Przepraszam. Co?
English?
Nie rozumiem.
Chyba jeszcze nie rozumiem. To może German? Nie German! Deutsch! Deutsch!
Deutsch.
Deutsch!
Deutsch!
Przepraszam, o co chodzi?
O zdjęcie! Zróbmy sobie zdjęcie!
No pewnie.
Uśmiech. Cheese.
Tak, jeszcze jeden.
Yeah.
Mm. To dziękuję bardzo.
To pa!
Do widzenia.
Pana!
To jeszcze jakąś kawiarnię znaleźć.
Proszę pana, a lubi pan pizzę? A jak się pan nazywa w ogóle?
Mam?
Jak się pan nazywa?
Ty, chłopcze, mówisz do mnie?
Jak się pan nazywa? Tak. Fajny ma pan to coś. Fajne, no. A takie firanki to ja mam w domu, wiesz?
Firanki.
No, firanki, no. Wiesz co to? Nie wiesz? A gdzie mieszkasz? Tu?
Tu mieszkasz?
Chłopcze, o czym ty mówisz, chłopcze?
Ty tu mieszkasz? Ty tu mieszkasz? Fajny, masz fajny kolor oczu. A wiesz, że fajne guziki, chyba dużo warte, co nie? Takie by się sprzedało. No, fajne one są. O, cześć! Cześć, Franek! Siema, Franek. Ej, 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 fajny ten! A masz aparat na zęby? A masz gry komputerowe?
Daj sobie spokój, co?
Wiesz, chcesz do domu? Wrzosy. Widzisz? Wrzos. Rower górski! A wiesz co to tandem? Taki na dwie osoby.
Jaki tandem?
Mogą być na trzy, na cztery.
Jakie trzy, jakie cztery? Co ty do mnie mówisz?
No cztery, cztery!
Zostaw mnie! Ja chcę wrócić!
Cztery! Widzisz, tak!
Zostaw mnie!
Cztery!
Poszedł! Pszka! Ja chcę wrócić!
Idziemy do domu! Chcesz do domu, to idziemy do domu! Spoko! Chodź, idziemy.
O Boże, wróciłem. Jestem w domu. Jestem w domu, wróciłem.
Mówiłem ci, że doprowadzę cię do domu.
Ty tu jesteś?
Tak, ja też jestem. Wszyscy są, chodźcie!
No ale ziomeczku, to znowu ja, Słoniu! Wow!
A to twoja łopatka chyba. Masz, jest twoja.
Pa, Karyna!
Twoja. Ej, ej, czekajcie, selfie!
Ej, czekaj, no!